Punkt czwarty, narracja. Jest to już element, który tak naprawdę jest elementem sesji. To jest nasz sposób mówienia podczas sesji. I tak naprawdę trudno jest go ćwiczyć na sucho. To wszystko wychodzi już podczas sesji, chociaż możemy trochę poćwiczyć sobie nasze mówienie gdzieś przed lustrem. Ja mówiłem o tym, jak ćwiczyć swój warsztat w jednym z filmów, więc serdecznie Was zapraszam do oglądnięcia. Natomiast tutaj istotnie głównie uczymy się prowadząc. Tak więc serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście jak najwięcej prowadzili, no bo wtedy ten warsztat Wam będzie wchodził coraz lepiej i coraz lepiej Wam będzie wychodził opis, czy w zasadzie ta narracja. Paradoksalnie to nie jest ważne, co będziemy mówić, tylko to, jak będziemy mówić. To nasz styl wypowiedzi będzie powodował, czy gracze będą się bać, czy nie. Bo tak naprawdę może być fabuła dziurawa, ale to nasz styl może powodować, że gracze będą wciągnięci w sesję. I teraz możemy to zrobić na dwa sposoby. Albo po pierwsze będziemy mówili super rzeczowo, bardzo zimno i bardzo chłodno. Tutaj całość tak naprawdę naszego warsztatu jest ważna, czyli mowa ciała, mimika, czy w zasadzie jej brak w tym przypadku, oraz sposób mówienia. Tak więc mówimy bardzo chłodno, spokojnie, nie staramy się uśmiechać, nie pokazujemy naszych emocji na twarzy, tylko mówimy bardzo rzeczowo, jasno, nawet czasem bardzo wyraźnie, tak ażeby gracze mieli poczucie, że wszystko, co im mówisz, jest ważne i tym właśnie stylem możesz zbudować nastrój. Czasem nawet starasz się mniej ruszać, jeżeli gracz coś Ci mówi z boku, nie obracasz się do niego, odpowiadasz mu od tak prosto, gdzieś patrząc przed siebie. Albo tylko zerkasz na bok, mówisz tak albo nie i tyle. Jak najmniej słów, tutaj właśnie taki telegraficzny skrót jest bardzo ważny, bardzo ważny, ponieważ to buduje napięcie. Ja sam tak zupełnie nie prowadzę, nie potrafię tego zrobić, ale widziałem, jak prowadziło kilku mistrzów gry, w tym na przykład Puszkin czy Alan, i oni robili to w absolutnie świetny sposób. Niby nic nie było strasznego w tym, co mówili, nie było tych przymiotników, a jednak wszyscy się strasznie baliśmy. Tutaj ważne jest, ażeby mówić wolniej, ciszej, żeby nie modulować głosem, po prostu mówić jak najchłodniej, jak się da. Tutaj bardzo ważne jest, że budujesz o wiele łatwiej niepewność. Czy to poprzez pytania takie bardzo konkretne, albo ewentualnie dopytywanie się graczy, czy coś robią, czy czegoś nie robią. I potem szybkie odpowiedzi, które tak naprawdę są tak lub nie. I gracze do końca nie wiedzą, czy to, co zrobili, jest w porządku, czy przypadkiem właśnie nie rozpętali właśnie jakiegoś niewypowiedzianego zła. Drugi styl, to jest już taki bardziej mój styl, to jest zarażanie emocjami.
I w tym momencie prowadzimy opis, który jest o wiele bardziej rozbudowany, jest więcej tych wszystkich. I tutaj prowadzimy o wiele bardziej opis rozbudowany. Jest bardzo duża ta funkcja estetyczna. Staramy się pokazywać emocje na naszej twarzy, tak żeby tymi emocjami zarażać, bo to się da zrobić. Kiedy mówimy, że coś jest straszne i sami otwieramy oczy i udajemy trochę, że my się boimy, to w tym momencie inni gracze również zaczynają to przechwytywać od nas. Najfajniej, kiedy oni już też zaczynają troszkę na początku odgrywać, a potem to już niejako lawinowo na zasadzie synergii powoduje, że wszyscy gracze zaczynają również się bać i wchodzą w tą taką atmosferę. Więcej możemy używać mowy ciała, podejść do graczy albo się oddalić lub przechylić i prowadzić trochę bardziej ekspresywnie i to wtedy i tak działa. Mam wrażenie, że te dwa właśnie typy, one są mocno różne, ale obydwa możemy stosować tak, ażeby właśnie przestraszyć graczy. W przypadku opisu takiego bardziej rozbudowanego, my tą niepewność budujemy tym, że prowadzimy tak opis, żeby on nie był do końca określony, żeby on nie opisywał dokładnie tego, co gracze widzą. On nie jest rzeczowy. Tam jest bardzo wiele niedopowiedzeń. Nie jest do końca... Możesz prowadzić, że mówiąc, że gracze nie są pewni, czy jest to kształt, czy tam coś się zaświeciło w ciemnościach, czy nie. I generalnie prowadzisz w taki sposób, że gracze mają dużo, dużo informacji, które nie dają zbyt wiele konkretów. I wtedy mózg graczy zaczyna powoli sam sobie dopisywać te rzeczy, które są niedopowiedziane i zaczyna budować w nich to poczucie zagrożenia, niepewności i oczywiście strachu. Nigdy nie starajcie się mówić graczom, co oni czują, jakie mają w sobie emocje, ponieważ to gdzieś wybija często graczy i często gracze automatycznie wchodzą w kontrę, mówiąc nie, tak wcale nie jest. Tak więc pamiętajcie, nigdy nie mówimy, co gracz czuje. To on musi nam powiedzieć, co czuje, albo sam po prostu czuć coś w sobie. I teraz ostatni punkt, 5, czyli triki. Przedstawię tych kilka moich trików, które normalnie stosuję i które gdzieś bardzo często działają. Pierwszy, <laughs> najbardziej chamski, ale jeśli prowadzisz pierwszy raz w grupie, albo drugi raz, albo raz na pewien czas, to się opłaca zrobić, to po prostu stuknięcie w stół, albo kopnięcie stółu nogą, cokolwiek. To też może być powiedzenie czegoś głośniej, krzyknięcie. Jest to taki szoker, który często występuje też w horrorach. Oczywiście jest to taki dirty trick. Natomiast on jednak działa i czasem warto go zastosować. Jak robimy? Na początku prowadzimy narrację, przyciszamy głos, powodujemy, że gracze zaczynają pochylać się, żeby nas usłyszeć, pochylać nad stołem, przybliżać do nas, po czym my uderzamy w stół, mówiąc, że gdzieś trzasnęła okiennica albo drzwi lub ktoś krzyknął i my wtedy krzyczymy. I to generalnie powoduje, że gracze wszyscy podskakują. Drugi trik to jest mowa ciała. I tutaj polega to na tym, że operujemy naszym ciałem tak, ażeby graczy w jakiś sposób przestraszyć. Albo wstajemy i jesteśmy wtedy nad graczami, prowadząc im na stojąco, ja to robię dość często, albo zbliżamy się do nich, tak ażeby trochę wejść w ich już strefę komfortu, jeśli oczywiście gracze się na to godzą, bo to też warto na sesji 0 się spytać, czy oni to akceptują. I w tym momencie powodujemy, że gracze czują ten taki pewien dyskomfort z powodu tego, że jesteśmy zbyt blisko. Czasem możemy się oddalić, czasem możemy chodzić również dookoła, jeśli mamy taką oczywiście możliwość, chodzić i mówić za graczy. To też całkiem dobrze działa. Trzeci trik, patrzenie spod łba. To jest, najczęściej to stosuję w momencie, kiedy gracze gdzieś między sobą rozmawiają i ja wtedy trochę się oddalam, opuszczam głowę i tak się patrzę właśnie spod łba. Zupełnie w zasadzie nic nie mówiąc, także gracze nie są pewni, o co mi chodzi. Również to czasem stosuję, kiedy mam jakiś BN-ów albo kiedy prowadzę opis, ale tutaj już muszę uważać, żeby to nie było zbyt śmieszne. Kolejny trik to jest takie zbyt częste pytanie. Gracze wchodzą do jakiejś lokacji, a ja zaczynam się pytać ich o szczegóły, co robią, którą ręką sięgają do klamki, a czy na pewno sięgają do klamki, a gdzie stoją. Te takie wszystkie dopytywanie powoduje, że gracze zaczynają się niepokoić. O co mi tak naprawdę chodzi? Dlaczego się dopytuję? Być może tam za drzwiami coś właśnie stoi i właśnie coś ich zaatakuje. Te takie dopytywanie właśnie powoduje, że gracze czują coraz większą niepewność. Piąty trik, mówienie, kiedy gracze coś robią. Kiedy gracze coś robią albo rozmawiają między sobą i oni są gdzieś wkręceni w tą rozmowę, ja oddalam się i mówię coś do siebie, coś się dzieje, ale mówię to na tyle cicho, że gracze na samym początku tego praktycznie nie słyszą, albo nawet sobie z tego nie do końca zdają sprawę, bo są tak wkręceni w tą rozmowę, a potem zaczynają słyszeć, że ja coś mówię i wtedy się dopytują, a ja cały czas prowadzę tę narrację cichutko, żeby oni się pochylili i się dopytali, o co chodzi. A kiedy się nawet dopytują, ale co mówię wcześniej, to ja absolutnie nic nie mówię, tylko prowadzę tą narrację dalej. I szósty trik, szczegół w masie. To jest taki mój styl opisu, kiedy zaczynam prowadzić tak, jakbym zaczynam opisywać tak, jakbym prowadził kamerę po jakimś otoczeniu i mówię graczom takim monotonnym, spokojnym głosem, co oni widzą, że oni widzą drzewa, krzaki, gdzieś jakieś kamienie, mech, świecące oczy, dalej mech, kolejne drzewo, jakaś leszczyna. I ten element właśnie świecące oczy, czasem gracze to wyłapią, co z reguły jeden jakiś albo dwóch graczy wyłapie to i będą się dopytywali. Ale ty potem nic nie mówisz. Mówisz, no tak, być może. Mhm. A nie, nie, nie ma już niczego. I w tym momencie, stosując dodatkowe inne triki, możesz nakręcić graczy. To są już te triki. Wydaje mi się, że jeżeli zerkniecie na film, to tam te wszystkie triki stosowałem. Na film sesji z Game Trollami, żebyście sobie mogli zobaczyć, jak ja to wykorzystuję. No i cóż, w tym momencie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmu. Napiszcie koniecznie, jak Wy straszycie graczy, jakie Wy macie triki, co jest dla Was ważne. I cóż, zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnego odcinka RPGowego Jaka. Jeśli się Wam ten film oraz inne filmy podobały, zasubskrybujcie nas oraz pyknijcie w dzwoneczek. Ja Wam serdecznie dziękuję. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!
Tak?